Udziałem Tauron Re-Plast Unii Oświęcim i GKS-u Tychy. Drugi półfinał, w którym zmierzą się drużyny z drugiego i trzeciego miejsca sezonu zasadniczego. Goście, drużyna GKS-u Tychy, rozpoczną dzisiejsze spotkanie w następującym składzie. Gospodarze Tauron Re-Plast Unia Oświęcim dzisiaj w składzie następującym. Efektowny początek wielkiego spotkania Wielkiej Świętej Wojny. Przywitanie kapitanów obu drużyn: Filip Komorski, Krystian Dziubiński i czwórka sędziów. Dzisiejsze spotkanie posędziują jako główni pan Tomasz Radzik i Sebastian Kryś. Oświęcimianie 164 gole w sezonie zasadniczym. Tylko jeden gol mniej strzelony od zwycięzcy sezonu zasadniczego, od Comarch Cracovii. Tyszanie tylko 87 bramek straconych, najmniej ze wszystkich drużyn Polskiej Hokej Ligi. Rywalizacja w drugiej parze półfinałowej play-offu Polskiej Hokej Ligi. Pierwszy krążek dla Oświęcimian. Lakso zostawił krążek Prusakowi, uderzenie Prusaka i znakomicie Tomasz Fucik. Tychy. Dziubiński wygrywa wznowienie Jerofiejew i Tomasz Fucik łapie krążek. Grywek może być brzemienny w skutki. Krzemień. Krzemień niedokładnie, Szediwy przejął krążek i Kevin Lindskog z łatwością. Gościński do Szturca i Kevin Lindskog pewnie łapie krążek. Jerofiejew z Ahopelto przed bramkę, sygnalizowana kara oświęcimskiego napastnika. 7 minut 22 sekundy do Mroczkowskiego. Mroczkowski na drugą stronę. Nilsson zrobił nawrót, zgubił Oświęcimianina, uderzył na bramkę i Kevin Lindskog z kolejną dobrą interwencją, a teraz Mroczkowski uderzony przez Wanatakin. Mroczkowski niestrudzenie na środek. Nilsson uderzenie, odbija się krążek za bramką Lindskoga. Przy tak wyrównanych drużynach miejmy nadzieję, że w drugiej tercji gole zobaczymy i ten mecz i obie drużyny otworzą się na przeciwnika. Jeziorski pod bandą, Diukow do Ahopelto. Ahopelto przed bramkę Lakso, Fucik, gdzie jest guma? Zamrożona przez tyskiego bramkarza. Tomi Lakso przejął krążek, odwrócił się, wyjechał gdzieś tam przed pole bramkowe. Się teraz Teddy da Costa na lewą stronę. Krzemień z pierwszego! No ale dobrze pali akcję. Da Costa wygrał wznowienie Pangiełow Judaszew i gol! 1-0! 23 sekundy przed zakończeniem kary Szymona Marca. Filip Pangiełow Judaszew zaskoczył Tomasza Fucika. Nie zdążył Fucik domknąć Przykleić się do swojego lewego słupka. Ale to jest hokej, tak się gra w playoffach. Dupuis i znakomicie Kevin Lindskog. I Jerofiejew do Wanata, który pojawił się na tafli. Wanat, Wanat. Nie. Wygrywa wznowienie, odegranie do Szturca. Szturc, Lindskog. Jakby nic sobie nie robił z tej asysty Tommy Laakso. Odegranie i już zerwali się z miejsca Tychy. A tu raz jeszcze interwencja Kevina Lindskoga. Odpowiedzi strzał z pierwszego. Padakin. Ahopelto i niecelnie po raz kolejny. I Gościński. Gościński niefrasobliwie. Kowalówka i Fucik wyjaśnia sytuację, pokręcił tylko głową do Padakina. Pawlo Padakin prowadzi krążek na backhandzie, odegranie przed bramkę, nie zorientował się Ahopelto. Jeszcze zamieszanie, Padakin, zdążył Fucik wrócić do bramki. Tak, meczu w Oświęcimiu pomiędzy Tauron Re-Plast Unią Oświęcim i GKS-em Tychy. Unii Oświęcim. Czekamy na gole w trzeciej tercji. Tym razem do Jucholi. Jakobsons. Nieporozumienie teraz w drużynie oświęcimskiej i Szediwy na niebieską. Słupek teraz uratował Oświęcimian. Wrzutka gdzieś tam zatańczył krążek, teraz wylądował w rękawicy Kevina Lindskoga. Przed momentem krążek odbity od słupka oświęcimskiej bramki. Ten szampana nie pije. Teraz w doskonałej sytuacji Bławę Lindskog broni. Pojechał, przejął krążek, odegranie do Szczechury i Fucik z najwyższym trudem odbił krążek. Do Jucholi, Juchola i Kevin Lindskog. Szturc i Szczechura w rolach głównych. Nilsson zostawił krążek Mroczkowskiemu, Bławę, Lindskog broni, ale nie mrozi krążka. Zamieszanie, Kowalówka, Da Costa, pan Geowił Daszew postraszył tylko Cichy uderzeniem. Cichy obok bramki. Podanie przez środek, Szturc, Szturc i Jerofiejew, Szturc, odegranie do Jucholi. Wracał Achopy.
Komorski, Junan. Wrzucony krążek i dobra interwencja. Teraz w dobrej sytuacji Jeziorski, znakomicie w odpowiedzi Kevin Lindskoug. Per Tauron Re-Plast Unii Oświęcim, a teraz Ahopelto i Tomasz Fucik. Odbił krążek. A raz jeszcze interweniował Fucik, zamieszanie przed bramką i gol! Gol! Niefortunna interwencja Tomasa Fucika. Odbity krążek od pleców tyskiego bramkarza. Był tam jeszcze kapitan do Boivin. Dupuis na środek. Pociecha. Lindskoug łapie krążek, gwizdek arbitrów. Koniec meczu w pierwszym półfinale drugiej pary pomiędzy Tauron Re-Plast Unią Oświęcim i GKS-em Tychy 2-0 wygrywają gospodarze, 1-0 w serii prowadzi drużyna Tauron Re-Plast Unii Oświęcim.